Tabeli.
Od początku Żubry pokazały, że to one są faworytem spotkania. Pierwsza piątka Kujawa, Krajewski, Monach, Szulc, Zadykowicz objęła prowadzenie od pierwszych minut i sukcesywnie je powiększała. Szczególną skutecznością wykazał się Grzegorz Szulc, zdobywając w pierwszej kwarcie 14 oczek. Po 10 minutach Żubry prowadziły 36-14. W drugiej kwarcie trener Jerzy Karpiuk podstawowych zawodników Żubrów posadził na ławce i ogrywał zmienników. Białostoczanie nie grali już tak efektownie jak w pierwszej kwarcie, ale 22-punktową przewagę utrzymali bez problemu i na przerwę schodzili, prowadząc 56-34. Pierwszy raz na białostockim parkiecie zaprezentował się młody rozgrywający Łukasz Wilczek. Przeciwnik nie stwarzał większego zagrożenia, więc białostoczanie potraktowali spotkanie bardziej jak mecz kontrolny niż ligowy. W drugiej połowie gra była statyczna i nudna, ale nadal efektywna. Białostoczanie pierwszy raz w tym sezonie przekroczyli granicę 100 punktów, wygrywając 103-65.
W końcu cały zespół mógł zagrać. Nie było tak, że 6-7 zawodników grało. Pokazaliśmy w końcu, że jesteśmy jednym zespołem, będziemy walczyć, będziemy starali się walczyć cały czas razem i być razem na dobre i na złe.
Cieszę się przede wszystkim z tego, że w dzisiejszym meczu mogłem skorzystać z 12 zawodników i to nie na zasadzie takiej, że jak już był wynik ustalony, tylko w czasie drugiej kwarty grała już dziesiątka, a w czasie czwartej kwarty już cała dwunastka i to mnie cieszy.
Za tydzień Żubry zagrają na wyjeździe z Magiem Zgierz, a za 2 tygodnie będą gościć jednego z faworytów rozgrywek, Tarnowie for You.